Colson B jeden trzy cztery, przerobiony Herkules C sto trzydzieści z trzyosobową załogą, zbliża się do pożarów Adaminaby.
Good afternoon, B one three seven.
Dzień dobry B jeden trzy siedem, B jeden trzy cztery, słyszycie głośno i wyraźnie.
B one three four, reading you loud and clear.
Załogą Herkulesa dowodzi czterdziestopięcioletni Ian Macbeth, prawdziwy weteran walki z pożarami lasów.
We just did a drop at Adaminaby.
Właśnie zrzuciliśmy w Adaminaby.
The conditions are very bad.
Warunki bardzo złe. Wiatr szaleje, widzialność słabiutka.
We have some crazy wind and visibility is really poor.
Chcesz, to sprawdź, ale ja tam nie wracam.
Go take a look, but I'm not going back there.
Copy that, B one three seven. We'll assess conditions carefully.
Przyjąłem B jeden trzy siedem, będziemy ostrożni, dzięki za ostrzeżenie.
Thanks for the warning.
Przy gaszeniu z powietrza łączność ma ogromne znaczenie ze względu na zmiany pogody i sytuację na ziemi.
Communications in aerial firefighting is an integral part of the overall firefight for weather conditions and changes on the fire ground.
Drugim pilotem Herkulesa jest czterdziestodwuletni Paul Hudson, były pilot Marines. czterdziestotrzyletni mechanik pokładowy Rick D. Morgan nominalnie służy w siłach powietrznych U S A. Gdyby chcieć zestawić idealną załogę do tego zadania, należałoby wybrać właśnie ich lub takich jak oni.
If you were to put together the perfect crew for the type of thing that one thirty-four was fighting, you would get these guys or somebody exactly like them.
Zbliżając się do celu, załoga zniża się na dwa i pół tysiąca stóp i rozpoczyna krążenie.
Oh boy, there's that chop B one three seven was talking about.
To ten szalony wiatr, o którym wspominał. Na pewno zasłoni dymem ziemię.
No doubt this wind will be pushing the smoke all over the fire ground.
Widzialność podła.
Visibility is terrible. Another day at the office, right, fellas?
Dzień jak codziennie.
Yeah. Well, let's take her down to two thousand feet, get a closer look.
Zejdźmy na dwa tysiące i rozejrzymy się. Mimo ostrzeżenia Macbeth chce sam ocenić warunki.
Aerial firefighters are a unique breed in that they're highly experienced pilots before they ever get behind the controls of an aerial firefighting aircraft.
Piloci strażacy stanowią wyjątkową grupę dlatego, że gdy siadają za sterami maszyny gaśniczej, to już mają ogromne doświadczenie.
They're already people who conduct risk assessments.
Potrafią szacować ryzyko.
They're people that know how to handle a crisis situation.
Wiedzą, jak się zachować w sytuacji kryzysowej.
Coming around for one more circuit.
Jeszcze jeden krąg. Warunki są skrajnie trudne, jednak gaśniczy C sto trzydzieści został na nie przygotowany.
The C one thirty is an amazing aircraft.
Wspaniała maszyna.
It's a robust, strong airplane that was built to haul and deliver a lot of cargo and a lot of weight.
Wytrzymała, silna, zaprojektowana do transportu dużych, ciężkich ładunków. Doskonałe latające cysterny.
They make wonderful air tankers.
C sto trzydzieści przerobione na cysterny mają wzmocnienia kadłuba pozwalające zabrać ponad szesnaście ton środka gaśniczego. A cztery potężne silniki umożliwiają ucieczkę w przypadku wpadnięcia w jakieś tarapaty.
Having four big engines on a C one thirty like that, it is wonderful to be able to power out of something if you find yourself in a position to be In trouble.
Jednak żaden samolot nie jest niezniszczalny, więc załogi dbają o bezpieczeństwo.
The seven thirty-seven Kuma's dead right.
Załoga Boeinga miała rację, za mocno wieje.
These winds are too crazy. All right, I'm calling this one off.
Odwołuję zrzut.
I'll notify fire control.
Dam znać koordynatorowi.
Cooma F C C, Coulson B one three four.
Kuma F C C Colson B jeden trzy cztery, nadawaj.
Cooma F C C, conditions at Adaminaby, too smoky and windy.
Kuma F C C, warunki w Adaminaby, za dużo dymu i wiatr, nie da się zrzucać.
Copy that, Coulson B one three four.
Przyjąłem. Centrum Koordynacji w Kumie jest miejscową bazą Straży Pożarnej Nowej Południowej Walii. Kieruje akcją gaśniczą w okolicy prowadzoną na ziemi i z powietrza. B jeden trzy cztery wysyłam koordynaty celu zastępczego w Peakview.
B one three four, we're sending through coordinates for an alternative target at Peak View.
Czekaj. Nowy kurs zero osiem pięć.
Copy that, Cooma F C C, zero eight five, proceeding to Peak View.
Przyjąłem Kuma F C C zero osiem pięć, lecę do Peakview. Samolot zostaje przekierowany do innego pożaru. Nowy kurs ustawiony.
New heading is set. All right, plan B.
Dobra, plan B. Lecimy.
Here we go.
When you've got a crew assessing the situation and saying it's a little bit too windy, it's a little bit too smoky, uh, let's not drop here.
Jeśli załoga uznaje, że zadymienie i wiatr są zbyt silne, lepiej nie zrzucać ładunku, to dobrze, gdy ma w zanadrzu jakąś alternatywę.
It's a good thing to have the ability to go on to another location.
Herkules leci pięćdziesiąt osiem kilometrów na wschód od Adaminaby do Peakview. To wzgórza i pola sąsiadujące z łańcuchem górskim.
All right, let's see what we got here.
Zobaczmy.
There, along that ridge line.
Tam, wzdłuż grzbietu, celując na wschód.
If we aim for the east side.
I see it.
Widzę, może się udać.
Yeah, that could work. Let's get a closer look.
Sprawdźmy z bliska. Zaczynam pierwszy krąg.
Starting first circuit now.
To standardowa procedura. Pilot wykona kilka kręgów na małej wysokości.
There's a multitude of factors that air tanker pilots look at when they go into a fire.
Pilot cysterny gaśniczej musi myśleć o wielu rzeczach jednocześnie.
We're talking about the fire behavior.
Obserwuje ogień, uważa na pogodę, pilnuje drogi odwrotu.
We're talking about the weather. What are my escape routes like?
All right, that's three circuits.
Dobra, trzy kręgi. Zrzućmy na wschód od grzbietu, zgoda?
I'd say we're good to drop just east of that ridge there. Agreed?
Yes, sir.
Tak jest.
Good to go.
Gotowi.
Stand by.
Uwaga, zniżam się do zrzutu.
Descending towards drop area.
Aby się powiódł, samolot musi się znaleźć blisko pożaru. Załoga lotu jeden trzy cztery za chwilę zrzuci środek gaśniczy w okolicach Peakview w Australii.
Okay, there's our line.
Jest nasza linia. Widzę punkt zrzutu.
Release point in sight. Rolling in our final.
Ostatnia prosta.
Passing through four hundred feet.
Przecinamy czterysta stóp.
three hundred.
trzysta.
Stand by to drop.
Przygotować zrzut.
Hang on, almost there.
Jeszcze trochę.
Probably the most critical time in this whole process is on the drop, because you're losing a lot of weight in the airplane, which means the aerodynamics of the airplane are going to be different.
Zrzut to być może najbardziej krytyczny moment. Samolot traci dużo ciężaru, więc zmienia się jego aerodynamika. Trzeba się szybko wznieść.
You're gonna need to climb fast.
We are at two hundred feet.
dwieście stóp. Możemy zrzucać.
Clear to drop. Dropping, dropping, Lotus away.
Zrzut. Poszedł. Gdy tylko maszyna zrzuca środek gaśniczy, ciąg na wznoszenie klapy pięćdziesiąt, klapy pięćdziesiąt.
Climb thrust, flaps fifty. Flaps fifty.
Załoga rozpoczyna wznoszenie.
Whoa, hang on.
Uwaga!
Come on.
Wysokość nie rośnie.
Still not gaining altitude.
Samolot nie chce się wznieść. Po chwili się rozbija.
Tragically, there appears to be no survivors as a result of the crash.
Niestety wygląda na to, że nikt nie przeżył.
The aerial firefighter community is very small, and it's a guttural, visceral loss.
Piloci strażacy to zgrana paczka. Po takim zdarzeniu aż ściska w dołku.
If we could just have a minute's silence.
Minuta ciszy.
When I got the call, Bomber one thirty-four crashed near Cooma, New South Wales.
Gdy usłyszałem, że nieopodal Kumi rozbił się bomber jeden trzy cztery, nie mogłem w to uwierzyć, bo C sto trzydzieści to bardzo niezawodna maszyna.
A Hercules, the C one thirty, is a very reliable aeroplane, and I honestly couldn't believe it.
Jak daleko od Kumi?
So how far is the crash site from Cooma?
Śledztwo poprowadzi Australijski Urząd Transportu Publicznego, A T S B.
About thirty-five miles northeast, near Peakview.
Z pięćdziesiąt pięć kilometrów na północny wschód, blisko Peakview.
Oh, I know that area. That's pretty remote.
Wiem gdzie, niezłe pustkowie.
Surrounded by brush fires.
Wokół płonie busz.
We've a few teams dispatched to the area.
Wysłaliśmy kilka ekip.
It was located on a single direction access road that was impacted by fire a number of times during our on-site activities.
Do miejsca katastrofy prowadziła jedna droga. Kilkakrotnie pożar poważnie jej zagroził. To był zmodyfikowany C sto trzydzieści.
So, the Firebomber is a modified C one thirty.
Co o nim wiemy?
What do we know about its history?
Śledczy sprawdzają dokumentację maszyny, szukając jakichkolwiek wskazówek.
All right, here's the certificate of airworthiness.
Tu jest certyfikat zdatności do lotu. Wszystko zgodnie z wytycznymi F A A.
Looks like everything's in accordance with F A A standards.
And according to the aircraft specs, it was converted to Firebomber in twenty eighteen.
Przerobiony na samolot gaśniczy w dwa tysiące osiemnastym. Od tamtej pory gasząc pożary wylatał sześćset osiemdziesiąt trzy godziny.
Since then, it's accrued six hundred eighty-three hours of firefighting operations.
And it had an inspection just yesterday.
A wczoraj miał przegląd. I co?
Any issues?
Nothing significant.
Nic istotnego. Z książki serwisowej wynikało, że w chwili, gdy samolot startował, nie miał żadnych defektów.
A review of the aircraft's maintenance logbooks and worksheets showed that there was no pre-existing defects prior to the flight departing, so we were now looking at something happening during the flight that we had to consider.
Zatem wiedzieliśmy, że trzeba się skupić na tym, co się wydarzyło podczas lotu. Śledczy dalej sprawdzają dokumentację.
Take a look at this.
Patrz.
The C one thirty was equipped with a cockpit voice recorder, but no flight data recorder.
C sto trzydzieści miał rejestrator rozmów, ale nie parametrów lotu.
Nor was it required to have one.
Tego mieć nie musiał.
Really?
Naprawdę? To utrudnia sprawę.
Well, that makes it more challenging.